Dzień dobry. Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na bardzo ciekawy moim zdaniem odcinek o zmianach na liściach pomidorów. Dlaczego się pojawiają, kiedy się pojawiają, czy oznaczają choroby, czy może nie są zbyt groźne, albo co należy zrobić. Co myśmy zrobili, że te plamy czy zmiany na liściach pomidorów są. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Widoczne zmiany na liściach pomidorów pojawiają się w różnym okresie, już w trakcie produkcji rozsad, kiedy produkujemy swoje rozsady od nasionka, a także po posadzeniu w miejsce docelowe, no i w późniejszym czasie również, kiedy już rosną. Pierwsze zmiany na liściach w trakcie produkcji rozsad mogą być spowodowane przeważnie zbyt małą ilością światła, no bo jest to marzec, kwiecień, ale może też być to spowodowane poparzeniem słonecznym, gdy na południowym parapecie przez szybę mocno świeci słońce na młode liście rozsad, wtedy dochodzi też do poparzeń. Czasami liście tych małych rozsad przybierają kolor fioletowy. To przeważnie z braku światła słonecznego, ale też spowodowane może być niższą temperaturą, czyli z zimna. Na tym etapie te zmiany nie są spowodowane brakiem składników pokarmowych, bo przeważnie w tym kupionych podłożach do siewu i pikowania już jest pewna ilość nawozu na start. A takie małe siewki, takie małe roślinki nie potrzebują zbytnio składników pokarmowych dostarczanych dodatkowo. Na tym etapie te zmiany na liściach też nie są spowodowane jeszcze chorobami. No chyba że macie fatalne warunki i te rozsady czy te nasiona już były zainfekowane. Kolejny taki etap, kiedy pojawiają się zmiany, czy mogą pojawiać się zmiany na liściach, to jest termin zaraz po posadzeniu pomidorów do gruntu, czy do tunelu, czy pod chmurkę. Taki stan trwa około do 3 tygodni po posadzeniu. Takie zmiany na liściach spowodowane są przeważnie sytuacjami stresowymi w związku z przesadzaniem i nowymi warunkami. Dlaczego? Dlatego, że podłoże jest już zimniejsze o kilka stopni czy kilkanaście stopni. Czasem jest za gorąco, bo na przykład w dzień świeci słońce, a mamy pomidory w tunelu, to temperatura może sięgać do 40 stopni Celsjusza. Te plamy na liściach mogą się pojawić mimo tego, że nawet dobrze hartowaliśmy, bo za wielka różnica jest, za wielka różnica tych warunków, w których wcześniej rosły. Na tym etapie dolne liście mogą nam żółknąć i czasem nawet odpadać. Roślina może w taki sposób odciąć już te dolne, mniej potrzebne liście, ratując się albo wspomagając nowe przyrosty roślin, które rosną powyżej. W tym okresie, na przełomie maja i czerwca, nie są one, te zmiany, spowodowane chorobami czy szkodnikami, tylko właśnie tymi sytuacjami stresowymi. Następny etap to już kilka tygodni po posadzeniu, kiedy rośliny już są dość duże.
Znów mogą się pojawiać nam inne zmiany na liściach. Mogą się nam liście całkowicie żółknąć. Takie żółknięcie liści, równomierne żółknięcie całych liści jest spowodowane przeważnie nadmiarem wody w podłożu przy zbyt częstym podlewaniu. Dlatego tak w moich filmach powtarzam o uprawie na tak zwane sucho, czyli intensywnie, ale w dłuższych odstępach czasu. Oczywiście jeśli mamy glebę bardzo przepuszczalną, taką piaskową, to te podlewanie trzeba będzie zrobić częstsze, ale w mniejszych ilościach. Ważne jest tutaj, abyśmy naprawdę wiedzieli, jaką mamy glebę, jakie podłoże, bo może być się tak okazać, że do głębokości 20-30 cm będziemy mieli podłoże przepuszczalne i będziemy myśleć, że wtedy należy często podlewać, ale warto przekopać trochę swoją glebę, zobaczyć, jaki jest przekrój, dlatego że na głębokości około 25-30 cm może być warstwa nieprzepuszczalna. Może to być zbite takie podłoże, taka glina i podlewając, woda z tej górnej warstwy będzie odchodziła tam właśnie do tego nieprzepuszczalnego podłoża i tam będzie się utrzymywała. I wtedy może to doprowadzić do między innymi gnicia nam korzeni, roślina będzie wtedy miała zahamowany wzrost i objawi się to żółknięciem, równomiernym żółknięciem całych liści. To zwróćcie na to uwagę. Na tym etapie mógłbym już Wam powiedzieć, że te zmiany na liściach mogą być spowodowane chorobami infekcyjnymi albo chorobami fizjologicznymi, czyli nieinfekcyjnymi. Choroby fizjologiczne, nieinfekcyjne związane są z nieodpowiednimi warunkami siedliskowymi tych roślin, czyli w miejscu, gdzie rosną. Między innymi to jest niewłaściwe podlewanie albo temperatura, albo zbyt wysoka, bardzo wysoka, w tunelu nawet 40-45 stopni w dzień, kiedy słońce świeci, lub zbyt niska, w nocy 5 stopni na przykład. Zbyt intensywne nasłonecznienie również. I wtedy pojawiają się choroby fizjologiczne i takie zmiany na liściach są różne. Często w tym okresie na przełomie maja, czerwca, nawet w połowie czerwca w tym roku, temperatura w niektórych rejonach w nocy spada do plus 3 stopni, a w dzień jest 25-30. Taka różnica dobowa temperatury powoduje, że wpływa to niekorzystnie na rozwój pomidorów i ich wzrost zostaje trochę częściowo zahamowany. Roślina, broniąc się, również odcina trochę te liście dolne, dokarmiając i utrzymując liście górne. W sytuacjach, kiedy jest taki wielki upał, kiedy nadmierne parowanie wody jest, to liście zwijają się w takie ruloniki, zwijają się trochę do góry. Tak roślina się broni przed tym nadmiernym nasłonecznieniem. Czasami na liściach powstają Takie jasne plamy i one mogą być spowodowane przeważnie przypaleniem słonecznym. Szczególnie wtedy, kiedy opryskiwaliśmy nasze rośliny, kiedy podlewaliśmy po liściach lub w tunelu zaczęła nam się skraplać para wodna. Na tych liściach powstają wtedy krople wody i tworzą tak zwaną soczewkę. I promienie słoneczne przez tą kroplę bardziej parzą liście pomidorów. Te plamy, tak jak powiedziałem, są wtedy takie jasne w różnych miejscach, nie są równomiernie rozłożone, tylko w tych miejscach, gdzie dana kropla padła. Więc pamiętajcie, jak podlewacie, to nie lejcie po liściach i ograniczajcie jak najbardziej wszelkiego rodzaju opryski. Dlatego, że również wprowadzacie wtedy wodę na liście, przyjdzie słońce i również je popali, a oprócz tego wprowadzacie wilgoć i zapraszacie trochę choroby grzybowe. Może krótko podsumowując o zmianach na liściach pomidorów, to rozróżnianie, czy plamy są spowodowane chorobami fizjologicznymi czy chorobami infekcyjnymi, w tym grzybowymi, należy rozpocząć od stwierdzenia, kiedy i w jakim czasie te zmiany nastąpiły i czy warunki otoczenia te siedliskowe rośliny się nie zmieniły, czy nie są czasem skrajne, tak jak powiedziałem, zbyt duże różnice temperatur. Plamy pojawiające się w czerwcu na liściach to przeważnie choroby fizjologiczne. Ważne właściwe podlewanie, ważne wietrzenie i ważne minimalizowanie różnic temperatur, czyli w uprawie tunelowej osłaniamy tunel jakąś siatką cieniującą po to, żeby obniżyć temperaturę. A w przypadku, kiedy noce są zimne, to wyjątkowo możecie zamknąć tunel, kiedy jeszcze świeci słońce, żeby tą temperaturę w tym tunelu utrzymać, żeby ona jednak nie spadała poniżej 8-10 stopni Celsjusza. Gdy pojawią Wam się takie przebarwienia na liściach, różne na przykład, to też warto przyjrzeć się dokładnie, bardzo dokładnie, może nawet przy pomocy szkła powiększającego i sprawdzić, czy czasem nie ma takich bardzo drobnych, żółtych punkcików, bo jeśli takie są, to może też to świadczyć o żerowaniu przędziorków. I to wtedy też będą takie zmiany na liściach. W takiej sytuacji, jeśli stwierdzicie, że to są przędziorki, to taki dobry preparat jest ekologiczny, naturalny, Emulpar 940 EC, który jest zrobiony na bazie oleju rydzowego. Ale takie zmiany na liściach, różne plamy, mogą świadczyć o chlorozie liści. To jest też taka choroba fizjologiczna spowodowana niewłaściwym nawożeniem lub brakiem w ogóle nawożenia. Jak to rozpoznać? Otóż unerwienie liści pozostaje zielone. Te wszystkie takie żyłki liściowe są takie intensywnie zielone, a pozostała część blaszki liściowej staje się blado-zielona lub nawet żółta. W takim okresie intensywnego wzrostu pomidorów, szczególnie tych odmian silnie rosnących, jest za duże zapotrzebowanie na składniki pokarmowe.
Przede wszystkim na azot. Więc tutaj warto o tym pomyśleć w tym okresie wzrostu, budowania masy zielonej, że azot jest im potrzebny. Tylko nie przesadzajcie, bo jest takie powiedzenie też przy nawożeniu, mniej znaczy więcej. Ale nie można też zapomnieć, czyli obserwujemy swoje liście pomidorów i jeśli zauważymy chlorozę, to znaczy, że jest niewłaściwe nawożenie i musimy się zastanowić, czy nawoziliśmy dużo. Sprawdźcie dokładnie, czy nie nawoziliśmy wcale. No wtedy będziecie wiedzieć, co zrobić. W okresie pod koniec czerwca już mogą się pojawić zmiany na liściach, które będą już chorobowe. Mogą to być początki chorób grzybowych, różnych. Jest ich naprawdę sporo i ciężko byłoby ich opowiedzieć, ale dlatego warto tym swoim liściom się przyglądać. No a już na początku lipca, czy pod koniec czerwca może pojawić się zaraza ziemniaczana, bo to jest trochę skorelowane z okresem, kiedy już ziemniaki są i na tych ziemniakach pojawia się właśnie zaraza ziemniaka, no a potem pojawia się również na pomidorach. Ale więcej tych chorób grzybowych, w ogóle naprawdę ich dużo, więc przyglądajcie się tym liściom i stwierdźcie, czy to jest czasami szara pleśń, czy alternarioza pomidora. No i wtedy trzeba działać skutecznie i trzeba działać stosownie do danej choroby. Ale jeśli pojawiają się jakieś zmiany na liściach, to nie wyskakujcie od razu z jakimś opryskiem chemicznym czy innym, tylko zastanówcie się, bo mogą to być te choroby fizjologiczne, nieinfekcyjne i tutaj absolutnie żadne opryski Wam nie pomogą, wręcz tylko mogą zaszkodzić. Myślę, że to wszystko w tym odcinku, trochę uspokajającym może, ale o różnych innych chorobach pojawiających się również na liściach możecie przeczytać w mojej książce Amatorska uprawa warzyw i owoców lub śledzić kanał i też takie filmy o tych chorobach, już typowych chorobach będą się pojawiały i tam będę opowiadał szczegółowo, jak rozpoznać daną chorobę. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.